Sam pomysł zrodził się po obserwacjach, użytkowaniu i dyskusjach z innymi użytkownikami. Kanapa, która jest przedmiotem tutaj zgłoszenia patentowego, czyli ten narożnik. Problemem w tego typu narożnikach jest ta funkcja spania. I kiedy rozłożymy taki klasyczny narożnik do funkcji spania, czy też jak to mówimy wypoczynku, mamy podziały ogólnie poprzeczne, które troszeczkę nam przeszkadzają w tym odpoczynku i śnie. No stąd się narodził pomysł, żeby troszeczkę połączyć tapczan z narożnikiem i wtedy zastosowano dwa takie same materace i dodatkowo taką poduchę uchylną. Uchylna czy też obrotowa poducha dodatkowa powoduje to, że w stanie rozłożonym mamy blokadę do przesuwania poduszki. Dlatego też zastosowano tutaj specjalne blokady, żeby zapobiegać niekontrolowanemu przemieszczaniu się materacy. Kierowałem się tym jako autor tego zgłoszenia, żeby mieć równe powierzchnie, które mamy dostępne w tapczanie zwykłym. Zaadoptowanie tego do narożnika z zachowaniem tych funkcji i dodaniem funkcji dodatkowych typu zapobieganie przesuwaniu się poduszki i te blokady, które zapewniają bezpieczeństwo użytkowania. Starałem się jak najwięcej użyć komercyjnych, dostępnych na rynku mechanizmów typu zawiasy i tak dalej, natomiast blokada, o której wspomniałem, jest to coś indywidualnego, czego wcześniej nie było. Wykonanie takiego prototypu nie jest aż tak drogie, ponieważ wykorzystujemy, jak powiedziałem, pewne elementy komercyjne. Natomiast rozwiązaniem, które wymaga indywidualnej tutaj pracy, są właśnie blokady, które zapobiegają temu, żeby się te uchylne elementy nie wychylały, pozostały w pozycji takiej, której rozłożymy. Reszta myślę, że jest to kwestia nawet zmontowania z rzeczy, które w różnych rozwiązaniach konstrukcyjnych są dostępne na rynku.